Wojtek, powiedz, jeśli ja mam sklep internetowy, to skąd mam wiedzieć, jakiego rodzaju wideo wybrać, żeby osiągnąć najlepszy efekt sprzedaży, wiesz, produktów w moim sklepie internetowym?
Skąd masz wiedzieć? No to niby proste, ale z drugiej strony trudne pytanie.
Mhm.
Faktycznie do nas często klienci przychodzą i nie wiedzą do końca po co i jakie chcą wideo, wiedzą, że tylko chcą.
Jasne.
Natomiast ja też wspominam o tym regularnie, doradzając klientom, doradzam taką zasadę właśnie pomocnej dłoni, czyli jeśli możesz, jeśli ten content da coś klientowi, pomoże mu uzyskać jakieś informacje, odebrać jakieś wrażenie, czy zrozumieć jakiś proces, to wtedy takie wideo powinieneś robić. Fajnym przykładem właśnie jest odzież, do której się ciągle odwołuję, czyli to, jak ona wygląda na normalnym człowieku albo na wietrze, albo po prostu podczas ruchu, czy się naciąga, rozciąga, czy opada, czy nie. Albo rozmawialiśmy też o przykładzie kogoś, kto handluje na przykład dziełami sztuki, gdzie z kolei trudno byłoby bardzo robić film o konkretnym dziele sztuki, ponieważ robisz wtedy dosłownie jeden film dla jednej sztuki sprzedanego produktu.
Mhm.
Bardzo ciężko schować to w marży później.
Jasne.
Jak zrobisz, nie wiem, jak sprzedajesz coś, co jest produkowane masowo, zrobisz jeden film, to później sprzedajesz tysiąc sztuk, no to to się kalkuluje.
Tak.
Ale kiedy masz na przykład, odnosząc się do tego, do handlowania dziełami sztuki, tam bym na przykład doradził filmy o tym, jak rozpoznać oryginał, albo jak zabezpieczyć dane dzieło sztuki przed no, czasem po prostu, przed niszczeniem, nie wiem, przed warunkami atmosferycznymi, czy jak konserwować na przykład meble, które są antykami.
Mhm. Jasne. Mhm.
Podejrzewam, że tam jest dużo tematów dla na przykład fanów czy kolekcjonerów, które nie dotyczą konkretnej, konkretnego przedmiotu, ale obchodzenia się z nimi po prostu, nie?
Mhm. Tak. Jasne.
Dlatego pomyśl, jaką wartość możesz przedstawić wideo, poprzez wideo, której ciężko będzie Ci przedstawić poprzez same zdjęcia na przykład, czy tekst. Warto często robić też wideo, które w treści pokrywa się z tekstem, bo tekstu mało ludzie czytają, szczególnie kiedy chcesz coś kupić i robisz research, czytasz o danym produkcie w różnych źródłach dużo materiałów, to czas, który musiałbyś poświęcić na czytanie wszystkiego, no dużo byś go potrzebował.
Mhm.
Dlatego przeklikanie czy obejrzenie wideo często jest bardzo korzystne.
Czy wiesz, że skuteczny marketing internetowy może znacznie podnieść Twoją sprzedaż? Kliknij link poniżej i zasubskrybuj kanał eMarketing T V, dzięki czemu regularnie będziesz otrzymywać najświeższe informacje z dziedziny marketingu, które przedstawią Ci eksperci z branży. Zatem nie czekaj i dołącz do nas już teraz.